Elo. W dzisiejszym odcinku otwieramy Mega Pig. Mega świnię. Pełną. O, dawaj, dawaj, trochę, trochę. sto sześć! pięćset osiem.
Epic.
Epicki.
Super rare.
Bardzo rzadki. E, pięćdziesiąt.
Rare.
Rzadki.
Super rare.
Bardzo rzadki.
Epic.
Epicki. O, do końca.
Super rare. Super rare.
Mhm, okej.
Rare. Rare.
Oby... Czekaj, to może ściszę. Oby był jakiś legendarny. O!
Mythic.
Mityczny. Ale mityczny. No bez jaj!
Super rare.
Nowa postać? Tamtym razem trafiłem Chestera. Kolejna nowa do kolekcji. Fajnie.
Super rare. Epic. Mythic.
Mityczny! Elo, ale łatwo, fajnie. No bez jaj! No bez jaj! Bez jaj!
Super rare. Rare. Super rare.
To jest najlepsza mega świnia!
Rare.
Dwie postacie! Jeszcze do tego dwanaście. Full, um, tryhard, no. Nic tu nie widzieliście. Jeszcze coś dostanę. No, myślałem, że będzie dobrze, ale nie gramy. Znaczy nie patrzymy. By było... Nie wiem. Ale jak? Dwie postacie! To się jeszcze nagrało w trzy minuty. Wow. Dwie On się ulepszył.
Mission successful. It is time for party!
A, się boi.
Money, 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 money!
Dwie postacie, elo! A, em, to koniec tego odcinka. Cześć. Najlepsze droby. Pa.